Andrzej Rojewski. Andrzeju, jak wczoraj skończył się mecz z Norwegią, zegar pokazał 60. minutę. Co pierwsze myśli, to co to było?
No, że mogliśmy jeszcze grać 60 albo 90 minut, albo może 2 dni tego meczu chyba byśmy nie wygrali. No i trzeba niestety przyznać, że Norwedzy zasłużeni wygrali.
Ale to nie było tak, że nagła była zmiana akcji i dobrze wam szło do powiedzmy 50. minuty i nagle Norwegia w cudowny sposób zaczęła wygrywać, bo to się zaczęło już od mniej więcej 10. minuty, prawda? Jak te bramki norweskie błyskawicznie padały, z naszej strony też było dużo udanych akcji, ale jakby było wrażenie, że nasz zespół musiał w większym trudzie zapracować na te gole.
No, zgadza się, no, ta piłka bardzo im fajnie chodzi. Taktycznie byli super nastawieni. Nie spodziewałem się, że tej presji, która oczywiście jest jako wyjazdowa drużyna i grając tutaj przed taką publiką, że wytrzymają to. Nie spodziewałem się tego, no ale niestety dla nas dali radę, no i fantastycznie zagrali, bardzo zdyscyplinowanie, no i grali do końca i z taką pewnością też i no siadło im z drugiej linii super, no i nie mieliśmy do końca odpowiedzi na to.
Ale też nie tylko druga linia, bo też ich skrzydła żądliły, skutecznie rzucały, więc to nie było można się skupić tylko właśnie na drugiej linii. W przypadku u nas nasi skrzydłowi no, z tych bramek mało uzbierali.
Na początku z drugiej linii, no jak już się zdecydowaliśmy, żeby wyjść, to rozegrali jeszcze, no i też ściągnęli ten szybki środek, atakowali, jak mieliśmy te dwa zmiany zawsze. Atakowali permanentnie, szybki środek, drugie tempo i no nam takie bramki też brakowało, prawda?
A jak twoje zdrowie, bo tutaj pewnie kibice też się interesują. W przypadku Macieja Gębali, który był rezerwowym, on już zagrał. A czy ty właśnie jesteś gotowy, żeby wyjść na boisko i walczyć o punkty?
Ja miałem bardzo dobre treningi od początku tutaj, od zgrupowania w kadrze, no i coraz lepiej mi to wszystko idzie. Wiadomo, że jeszcze nie zagrałem meczu i jestem po zabiegu, ale już dobrze mi to idzie i jestem gotowy. Jakby tam jakaś awaria była, to jestem gotowy, żeby pomóc, ale momentalnie wszystko dobrze leci i cieszę się z tego bardzo i żeby tak do końca jak najlepiej nam szło.
Rywal numer 5 Polski na tych mistrzostwach to Białoruś. Już pewnie były pierwsze analizy, na co sztab szkoleniowy zwraca szczególną uwagę.
No wiadomo, że mają tą jedną gwiazdę, Rutenkę, no ale też tak samo jak z Macedonią byłby to błąd, żeby się tylko na jednej osobie skupić. Wiadomo, że też mają mocną obronę, też grałem 5-1 ofensywnie, no przygotujemy się na to, że może mogą nam odciąć jedną stronę albo jednego zawodnika.
Są tam taktyczne przygotowania i przygotujemy się jak najlepiej i musimy jeszcze lepiej zagrać i wtedy mam nadzieję, że wygramy ten mecz.
A twoim zdaniem Białoruś ma jeszcze o co walczyć w tych mistrzostwach, czy raczej odpuści już to spotkanie?
To może raczej pytanie dla pana Szewcowa, ale wątpię, że ktoś tutaj na mistrzostwach jest, kto sobie już na piątym meczu odpuszcza.
Dobra, dziękuję bardzo.